W City Self-Storage, hotelu dla Twoich rzeczy, posiadamy około osiemset pomieszczeń w każdym z magazynów. Są to pomieszczenia od najmniejszych, które mają powierzchnię już od pół metra kwadratowego, do zdecydowanie dużych w naszym wydaniu, czyli do dwudziestu metrów kwadratowych. Są to powierzchnie bardzo uniwersalne, które potrafią sprostać oczekiwaniom praktycznie każdego klienta, czy to osoby prywatnej, czy biznesu. City Self-Storage Hotel dla Twoich rzeczy jest magazynem dostępnym dla wynajmujących przez siedem dni w tygodniu, możliwe również z dostępem dwudziestoczterogodzinnym przez siedem dni w tygodniu. Co można u nas przechowywać? Rzeczy różne, od gabarytów typu meble, duże konstrukcje marketingowe, do bardzo drobnych, jak kartony z rzeczami osobistymi, kartony z dokumentacją, zabawki dziecięce, łóżeczka dziecięce. Magazyn City Self-Storage jest magazynem nietypowym, bo nie tylko samoobsługowym, ale również bezpiecznym. Każde z pomieszczeń, którym dysponujemy, posiada swój indywidualny alarm. Powierzchnie są monitorowane całą dobę. Właściwie wiemy wszystko, co się dzieje w naszym magazynie i jesteśmy przekonani, że jest to jedno z bezpieczniejszych miejsc w Warszawie. Więcej informacji na temat City Self-Storage hotelu dla Twoich rzeczy i naszej usługi każdy znajdzie na stronie w w w kropka city self storage kropka p l.